Widzisz kierunek, w którym wskazuję palcem? Około dwa tysiące siedemset metrów. Tam stoi zaparkowany van. Teraz możecie spróbować zobaczyć to gołym okiem. Nic nie widać, ale przez ten teleskop można bezpośrednio zobaczyć szczegóły. Zobacz ten efekt. Ten teleskop ma wyjątkowo wysoką klarowność, ponieważ jest wypełniony azotem, pod ciśnieniem azotu. Wystarczy, że obrócimy przycisk powiększenia, aby przybliżyć odległe krajobrazy. Zobacz, to jest efekt powiększenia tego teleskopu do czterdziestu pięciu razy. Na tak dużą odległość można nadal wyraźnie zobaczyć szczegóły tego vana. Wyobraź sobie, kiedy zabierzesz ten teleskop do domu. Możesz zobaczyć wszystko, co chcesz. Czy widzieliście coś takiego? Zamawiałem to przez rok. Pojawiło się to w filmach. Ten teleskop to najnowszy monokular Zeiss importowany z Niemiec. W ciągu dnia może widzieć na odległość od trzech kilometrów do sześciu kilometrów. Nie dajcie się zwieść jego małym rozmiarom. W środku pełno precyzyjnej elektroniki. I ma trzy tryby powiększenia. Pierwszy wspiera powiększenie teleskopowe. Drugi wspiera powiększenie obrotowe. Trzeci ma pierścień powiększający. Te trzy tryby powiększenia pozwalają mu powiększać do trzystu razy. I soczewki wewnątrz mają zieloną powłokę. Soczewki są całkowicie elektroniczne. Nawet w całkowitej ciemności w nocy. Możesz widzieć wszystko wyraźnie. Przetestuję to na żywo, aby pokazać fakty. Widzisz kierunek, w którym wskazuję palcem? Na końcu tej drogi jest znak. Widzisz go? Czy klarowność jest wysoka? Ten teleskop ma bardzo wysoką klarowność, co jest jego główną gwarancją. Po drugie, wspiera powiększenie trzysta razy. Teraz powiększam tylko raz. Wystarczy, że obrócisz jego elektroniczny pierścień powiększający, aby powiększyć. Teraz zaczniemy powiększać. Nie mrugaj. Powiększamy dalej, powiększamy dalej. To jest odległość czterech kilometrów. Mogę sprawić, że zobaczysz tak wyraźnie. I taki mały przedmiot rzeczywiście wspiera optyczną stabilizację obrazu. Co oznacza, że nawet jeśli trzymasz go w ręku podczas powiększania, nie będzie drżał. I może nadal powiększać. Widzisz to? To jest przez odległość czterech kilometrów. Mogę sprawić, że zobaczysz wyraźne małe litery przed drzwiami. Co mógłbyś zobaczyć, gdybyś zabrał to do domu? Jest jeszcze jedna funkcja, której byś się nie spodziewał. Można włożyć kartę i robić zdjęcia oraz nagrywać filmy. Zapisywać to, co zwykle widzimy. Więc to jest coś, czym mężczyźni powinni się bawić.